Każdy ojciec y, robi wszystko, żeby pokazać dzieciom, e, żeby robić to na własnych ich oczach. E, I to jest na pewno wspaniałe uczucie, bo e, no jestem ciekawy sam, jak będą mieli po te dwadzieścia, dwadzieścia parę lat, jak na to będziemy patrzeć i jak na to będziemy myśleć i to jest mega fajne.
Ja myślę, że dużo wcześniej jest. To jest mega fajne. A jak wracasz do domu, bo ja zauważyłem to za każdym razem, kiedy są rozmowy z tobą, szczególnie po zawodach, że jednak to się właśnie pojawia. Rodzina to jest fundament, który daje spokój, bez dwóch zdań, taki, taki, takie poczucie e, takiej stabilności, mówię, życiowej, na której można budować sukces sportowy. Zgodzisz się chyba z tym?
Oczywiście, że tak, bo największe szczęście wiadomo, że to jest dom i rodzina, moim zdaniem też, i gdy jest coś źle, e, czy nie jesteś zawodo- zadowolony z zawodów, ale gdy wracasz do domu e, i widzisz uśmiechniętych, zdrowych dzieci, to jakie większe szczęście może cię spotkać?
Mm.